Przeminiemy wszyscy, ale kiedy my przychodzimy do naszych podopiecznych, to oni mają do tego brzegu bliżej. I my przychodzimy, żeby coś dla nich zrobić. I co możemy zrobić? Chciałam zaznaczyć, że dosyć często, ja nienawidzę tego sformułowania, naprawdę. Bardzo często słyszę coś takiego, że lekarz powiedział, że już nic się nie da zrobić. Onkolog powiedział, nic się nie da zrobić, teraz to hospicjum. No i, i pacjent trafia pod opiekę hospicjum z taką myślą, że nic się nie da zrobić. To właściwie po co on do nas przychodzi? Bardzo dużo da się zrobić, zawsze coś da się zrobić.
Opiekujemy się nie tylko chorym, ale pod opiekę bierzemy całą rodzinę z ich problemami, radościami, smutkami. Wydaje się, że leczymy tylko obrzęk, bo pacjentce spuchły nogi. Ale ona czeka na ślub syna. Ślub będzie w czerwcu. I problem jest taki, że nie może założyć pantofelków, które kupiła sobie na ten ślub. I nagle ten obrzęk, na ten obrzęk patrzymy w zupełnie innym wymiarze.
Patronka naszego hospicjum, lekarka, mówiła, napisała tak, zwracając się do pacjenta, do tego zbiorowego pacjenta hospicjum. Nie wiem, czy ci pomogę, ale cię nie opuszczę. I to jest to, co my możemy zrobić. To znaczy w każdej sytuacji, w każdej, w każdych okolicznościach, w tym najtrudniejszym, z chorym po prostu być.